Dobry wieczór Państwu w ten grudniowy stan naszej aury, choć jeszcze nie zimowy, ze mną przede wszystkim mój starodawny, można by powiedzieć, z przeszłości zupełnie uczeń Paweł Znyk. I chciałbym Państwu zakomunikować i przypomnieć, że wszystko ma swój koniec i wszystko przemija. Ludzie też. Tylko znamy jeden przypadek zmartwychwstania, ale to już wiosenną porą, nie teraz. A mam ogłosić jakby renowację, że powrót strony internetowej leszek weres kropka p l, a być może później wiosną yy, Akademię Trenerów. Chcemy, żeby wiedza o kosmosie, o tym, jak bardzo jesteśmy dzieci kosmosu i o tym, że istnieją kosmiczne korzenie człowieka, społeczeństwa, kultury i cywilizacji, że jest to jeden z najważniejszych tematów, którym czas już najwyższy, żebyśmy się zajęli. Razem z Pawłem Znykiem, który był wynalazcą zegarka kosmobiologicznego, który pokazywał skomplikowane relacje kosmos-człowiek na małym ręcznym zegarku. Było to już wiele lat temu, ale my chcemy zaproponować coś zupełnie nowego. Spotkanie ludzi, którzy chcą się dowiedzieć nie tylko coś więcej o sobie, ale o tym, co i jak i w których momentach życia łączy ich nieodwołalnie z kosmosem. Ponieważ podczas kiedyś wspólnej audycji profesor Wolsztan powiedział: Leszek, pamiętaj, że jesteśmy zbudowani z tej samej materii jak gwiazdy. I ja zapamiętałem. Państwo wiecie, że przede wszystkim o mnie świadczą dzieła, które pisałem z dużym poświęceniem przez kilkadziesiąt lat, zaczynając od Mandala Życia, to jeszcze z Rafałem Prinke, e, Astrologia, mity i rzeczywistość. Pięć wydań. Niedostępne, zresztą wszystkie moje książki, trzeba się starać o nie na Allegro.
Potem pisana też przez kilkadziesiąt lat praca bardzo pionierska, bardzo obszerna, jedna jedyna w tej chwili w świecie, Homo Zodiacus, jungowska analiza, co najmniej setki autorów, pisarzy i tysięcy cytatów. Książka, jak mi mówiono, od Meksyku po Japonię, do której wraca się i czyta wielokrotnie. Jeden z największych polskich adwokatów, Piotr Nowaczyk, powiedział, brzmiewa w niej iskra geniuszu, a niektórzy autorzy i postaci opracowane zupełnie w sposób genialny. To Homo Zodiacus, ale potem jeszcze powstała e, następna praca, Nieznany świat astrologii. Też trzeba czekać w internecie, ale zupełnie niedostępna, z bardzo długim czekaniem. Nieznany świat astrologii, kosmobiologii z tymi moimi, jakby powiedzieć, pestkami twórczości. Zodiak Małego Księcia, Zodiak Heraklesa, Mandala Władzy, Zodiak tańczącego z wilkami, bo każdy człowiek, każdy organ, państwo, cywilizacja przechodzi wszystkie fazy, przez wszystkie fazy zodiakalnego rozwoju. Zapraszam koniecznie do tej potężnej na całe życie lektur, bo nie jednej przecież lektury. Ale jednocześnie w ostatnich miesiącach jestem twórcą jakby nowego słownictwa. Proszę starać się zapamiętać, a coś mi się wydaje, że może i na następne pokolenia. Dotychczas mówiono o tym, co opisuje człowieka, to horoskop. To nie jest to, co czytacie w gazetach, bo to musi być stan opisu człowieka, jego psychofizycznej struktury, znając nie tylko miejsce urodzenia, ale i czas urodzenia zgodnie z minutami. Bo co chwila zmieniają się, stan kosmosu się zmienia, bo Pantarei wszystko jest w ruchu. Nazywano to horoskopem. Ja przekształciłem horoskop, o którym yy, pisał yy, Leszek Szuman, nasz wybitny znawca, do którego na zajęcia jeździłem jeszcze do Szczecina. Szukaliśmy dominanty horoskopu. Ale ja przeprowadziłem deklasyfikację tego wszystkiego od horoskopu i kosmogramu, bo to była lepsza nazwa, do niebiańskiej partytury. Partytura obejmująca pozycję planeta niebiańska, bo to jest to, co jest na nieboskłonie, a człowiek się zawsze tym interesował.
I już nie astrologia, z której się ludzie wyśmiewają, a tym zajmowały się wszystkie najtęższe umysły każdej epoki. I jak kiedyś po przeprowadzeniu tyle audycji radiowych i nocnych w astrologicznym telefonie zaufania, jedynym w Europie, w kilku miastach, w Łodzi, w kilku rozgłośniach radiowych nocnych, z konsolą, z telefonem, w Poznaniu, czasami w Gdańsku i w Krakowie, to poleciłem, żeby nie używać horoskop, tylko nazwę najpierw kosmogram, a teraz mówię o niebiańskiej partyturze planet. Od astrologii więc, by nie nadużywać tej źle używanej nazwy i kosmobiologii, to już brzmi lepiej, do, jest to moja nazwa i proszę copyright, do, jak to ładnie brzmi, do kosmoekologii kultury. Ale mam jeszcze jedną możliwość. Otóż od pięćdziesięciu lat ponad zajmuję się e, wahadlarstwem, e, wahadłem i na odległość bezdotykowo potrafię określić stan, e, jak człowiek w danej chwili wygląda, można by powiedzieć, w jakiej jest kondycji. I nazwałem to, powiedziałem tak, od astrologii i kosmobiologii do kosmoekologii kultury. I proszę tej nazwy używać. I tym się zajmuje Homo Zodiacus. Ale to, co ja udaje mi się określić i opisać człowieka przy pomocy wahadła, i daję Państwu słowo harcerza, że po wielu setkach e, tych prób nie pomyliłem się chyba ani razu i są mi wdzięczni ludzie różnego wieku, różnych statów i różnymi językami mówiący na całym świecie. Nazywam to, co robię, holistyczną, całościową partyturą, a znowuż wieloelementową, bo w partyturze wiadomo jest dyrygent, twórca, jest chór, jest orkiestra, są soliści, są poszczególne instrumenty. Nazwałem to holistyczna partytura zdrowia. Proszę zapamiętać, bo to jest tak, że Leszek Szuman na Marii Curie Skłodowskiej, gdzie jeździliśmy jeszcze do niego, do domu osiemnaście, pamiętam, mówił o dominancie horoskopu, a ja mówię o algorytmie kosmogramu, ale wyznaczam też holistyczną partyturę zdrowia i o tym chciałbym z Państwem pomówić. Może uda się nam spotkać. A wiecie, co mi przyszło na myśl? Ja lubię Zupę szczawiową, jeszcze z faszerowanymi jajkami, ale jest pomysł, żeby spotkać się w Szczawnicy Zdroju, gdzie urzęduje Paweł Znyk. Może tam do zobaczenia, a wiosną, gdzie naprawdę, co to znaczy na Sylwestra, to bogaci patrycjusze omamiali biedotę rzymską, bo tak naprawdę to nowy rok zaczyna się z, z wejściem w fazę barana dwudziestego, czy tam powiedzmy dwudziestego pierwszego, dwudziestego marca. I wtedy wszystko i cała przyroda budzi się do życia. I dlatego to, co wykonuję przy pomocy wahadła Isis, zdecydowałem się nazwać i proszę, żeby to weszło już po mnie, może wiele lat czy wiele dekad po moim przejściu do, no jakby powiedzieć, do tej niebiańskiej rzeczywistości, nazwałem holistyczną partyturą zdrowia. A ja, taki humanista, jednak doktorat mam z matematycznej teorii gier pisanej na M I T, prawda, i gdzie przy lądowaniu w Saigonie naszej delegacji w Międzynarodowej Komisji Kontroli i Nadzoru generał Denga wspomina o mnie z instrumentu i nazwiska. Ale ja zapraszam po to, żeby studiować nasze więzy z kosmoczonowej, by zdobyć własną holistyczną partyturę zdrowia, może y, zastanowić się nad bardziej nad tym wszystkim, co określa mianem kosmoekologią kultury, co decyduje o sposobie naszego egzystowania dzisiaj i na pewno jutro na naszej ukochanej planecie Ziemi. Zaraz na razie na naszej planecie, bo Księżyc i Mars są prawie już w zasięgu y, y, naszej ręki. O czym jeszcze mówił ile dziesiątek lat temu już Wernher von Braun, dzięki któremu Amerykanie wznieśli się w kosmos i sputnikami, i rakietami, no i człowiek znalazł się na, na początek na Księżycu. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i serdecznie zapraszam. Dziękuję.